Siemanko, z tej strony Sampe, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w G T A San Andreas na kodach. Dzisiaj mam wam do pokazania trzy kolejne kody. Jeśli chcecie znać ich nazwę, zerknijcie do opisu. Czas na pierwszy kod. O! W tym zestawie mamy nóż, pistolet, taki pistolet, takie coś. <clears throat> Takie coś, takie, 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 takie. Nieważne. No to działa w jakiś taki sposób. Ale przewróciłem się, sorry. No bo jak to woli, też w taki może działać. O. Może nie chce mi się pokazywać wszystkich, ale ten jest, wiem, że fajny. <laughs> Mówiłem, że fajny. Dobrze. Kolejny kod, na który mam wam do pokazania, to będzie jetpack. Oj, przepraszam, mój błąd. O. Jakby ktoś pytał, to nie byłem ja. No właśnie, to nie ja. To było jakieś latające U F O. <laughs> A szkoda się w powietrzu nie da wysiąść, szybciej by było. Dobrze, wylądujemy sobie już. Kolejny kod, jeszcze go nie testowałem, ale to będzie na jakieś silne uderzenie. Czekajcie. Czekajcie. Przepraszam za takie nagłe cięcie, ale już wracamy do naszej gry. Może teraz mi się uda wpisać ten kod. Przepraszam znowu, mój błąd, może teraz się uda. Nie wiem, czemu nie mogę go wpisać. Poczekajcie chwilkę.
O, udało się. Dobrze, teraz zobaczmy, co ten kod robi. Tak dokładnie, co robi. <laughs> Okej, już mi się podoba. <laughs> To chyba mój ulubiony kod będzie. No co się patrz, tu nie ma nic do oglądania. <laughs> Jak ja lubię ten kod. Mi się spodobał. No, naprawdę nie trafiłem. O, misję chciałeś robić, co? Dzięki. Dobrze, myślę, że to będzie już koniec tych, tego filmiku. Przepraszam za moje, za moje nieudane próby wpisania kodów, ale mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Łapkujcie, komentujcie, oceniajcie. Na razie.